Siema widzowie. Jadę właśnie po Grzesia, jedziemy wyrobić dowód. Już czeka na mnie. Już po 13. Piszę do Łukasza, żeby mu powiedział, żeby schodził na dół, że zaraz jedziemy, a on. Co? On jest oszalały o tej porze? Masakra z tym Grzesiem. Ciekawe, czy będzie czekał, czy nie. Jest czy nie ma Grzesia? Zaraz zobaczymy. Nie ma. Grzesiu w kulki leci. Jeszcze muszę iść po pana. Hrabie. Łukasz mi coś tam machał przez okno, ale nie wiem, co on tam machał. Masakra, nawet nie potrafi zejść. Grzesiu, Grzesiu. Tyle czasu się ubiera?
Co ty tak szybko, szybko? Później znów drugiego dowodu zapomnę. To jest szybko, szybko.
Chłopie, ja myślałem, że ty czekasz już pod urzędem.
Co? Tak, jak ja Ubieraj się, bo już jest. Pod urzędem. No nie, widzę. Pod urzędem nie będę czekał. Nawet nie tylko wiesz.
Jezus. Arcymom.
Co? Już po tych schodach. Jebane kurwa.
To deszcz pada.
Co?
Deszcz pada.
No to co, czapkę mam.
Cały dzień.
A co, przecież idziemy na piechotę.
Idziemy.
Z cukrem tak, idziemy na piechotę.
No tak, bo ja przyjechałem rowerem.
No tak. Ty rower o tej porze, jasne. Siu.
Grzesiu się nie da nabrać.
Co? O kurwa.
Byś miał zdjęcie jak bandyta.
Czego, włosy?
No.
No to po co?
Chcesz, może pojedziemy ten.
Nie, na głowie to trzeba było mi najeża
Chcesz, może pojedziemy na ten.
Ja.
Pojutrze na dziarę zrobię ci na głowie. Wyglądał jak...
Na głowę. Tak mi na głowę. Kurwa, no znów przytrzaskam się. Kurde, kaleko. No i patrz, nie domknęło. Jakiś ze mnie kaleka.
Ładnie czaskasz.
Jakiś ze mnie, bo nie domknęła.
Wiesz, u kogo byłem wczoraj?
Gdzie?
W nocy?
No?
U Jacka.
No i co tam u niego? Wariata słychać?
Nic ciekawego.
Pije?
No.
Ta? Kuźwa.
Mówiłem, że przy ten. Jutro albo pojutrze może jak będzie w domu, to ci wezmę i przejedziemy się do niego.
Trzeba mu powiedzieć, że jak Grzesiek pierdolnął się.
Mówiłem mu, to nie mógł wierzyć.
Nie chciał uwierzyć? No to widzisz, jest tak, że człowiek pije ładnych parę lat i jednak jak się przemoży, jak się wkurzy, bo się wkurzyłem. Dlatego przestałem. Jakbym się nie wkurzył, to chuj by, co by było.
Któryś dzień, albo po świętach może Teraz w ten, znaczy po Wigilii w te 2 dni świąt, może się przejdziemy do niego, on będzie miał wolne.
No. No.
Na kawę to się pogada z nim.
No, można pogadać.
Jak będzie trzeźwy oczywiście.
Aha, będzie trzeźwy.
Mówiłem, że jak przyjedziemy, to żeby nie pił czasami, bo cię pociągnie i...
Nie, coś, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Piwko bezalkoholowe sobie wezmę i go pierdolę. Daj spokój. Nie, ja jak już powiedziałem, to nie.
Karpie sprzedają.
Co?
Patrz, karpie.
No, przydałoby się. Bo ten to wiesz. No. A. Ja raz kupiłem, jak z mamą byłem jeszcze.
A co oni ten?
W Kauflandzie, co?
Oni nie wiedzą, że masz przedłużone do piątku?
Dowiedzieli się.
Tak? Od kogo?
O, no Gryszka się dowiedzieli.
I co gadali?
No to normalne. Nie będę gadał, bo masz włączony.
To mam, zapauzuję, no. Mów.
Zapauzuj.
No zapauzowałem.
No. Nie, bo i zazdrośni są jak chuj. Że mnie płacisz, a im nie dajesz. No, żebyśmy mówili, żebyśmy razem chociaż raz byli. Dlatego się wkurwili. Ten Łukasz się wkurwił wczoraj.
Co, gadał coś na mnie? Mów, normalnie.
Nie, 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 nie. Akurat nie.
Grzesiu, ty tak zawsze gadasz, że kłamiesz.
Nie, akurat nie. Się wkurzył też na ciebie, ale...
Ale na co się wkurzę? Przecież ja nie jestem utrzymankiem nikogo, ty.
Tak, ale i tak by powiedział, że przecież byś mu nie uciekł, bym mu nie uciekł, oddałbym mu i chuj. Ty byś mi też pomógł, oddałbym.
Ale jak oni mi wiszą już 8 stów i tak nie widzę tak, żeby mi to oddali, więc...
Ja wiem. Oddadzą ci.
To oddadzą, ciekawe za co.
Poszedł do roboty. Już w poniedziałek idzie do roboty.
Tak?
Łukasz tak, no załatwił wczoraj przez telefon i...
Tak go, Grzesiu, bronisz i tak mówisz.
Nie, no bo taka prawda, no co?
A on cię tak traktuje.
Ja wiem, że... A, nie jest źle.
A Werka, co gada na mnie, mów szczerze.
Nie, Berka jest w porządku. Berka jest w porządku.
A kiedy się dowiedzieli?
Coś.
Wczoraj co przyszłem?
Co?
Wczoraj jak przyszłem, to już wiedzieli?
No, później, jak żeś po lat. Zadzwonił do niego i nagrywasz?
No.
To lepiej nie nagrywaj.
Ale oni tych filmików nie oglądają na razie, bo...
Oglądaj.
Tak?
Mhm.
No po co oglądają filmik, jak sami z tego nagrywają?
No to co? No i sprawa, wiesz.
No ale przecież
Co ja się będę im wcinał?
ja im powiedziałem, że płacą dopóki nie będą mieli, poszli do roboty.
Łukasz już idzie.
Mieli zapłacić sobie następny tydzień i oddać mi, zapłacili sobie, nie oddali mi, więc...
No chyba będą mieć teraz pod koniec tygodnia, żeby sobie zapłacić.
Nie wiem.
Przecież pracuję.
Tak, no. Co?
Pracuję, Werka.
No nie, będą mieli teraz. Berce wypłacą teraz.
Ty też pójdziesz do pracy ze mną, żeby odrobić.
No ja wiem o tym, no nie musi mi mówić. No, nie musi mi...
Oni są zarośli, oni mają po 38 lat, a ty masz 60, to jest różnica.
A, ale daję se radę. Dam se radę, nie martw się.
A jak uciekli, to już nie pamiętają, jak się nie chcieli nagrywać. Bo po co nam Robert, po co nam filmiki? A teraz nagle im potrzebne. A ty gdzie kurwa jedziesz?
No co?
A co, nie mam racji?
Nie wiem, no.
Nie wiesz.
Samo życie.
Wiesz, tylko nie chcesz powiedzieć.
Samo życie, no co zrobisz?
Wszystko słyszysz, co gadają, tylko nic nie chcesz kurde powiedzieć. Bronisz. Nie wiem po co.
Co?
Bronisz ich, nie wiem za co i po co.
O, człowiek przyzwyczajony do nich jest, to
Ja bym wolał wiedzieć prawdę, co gadają na mnie. Ja im przywożę ciepłe obiadki, wszystko oni jeszcze na mnie napierdalają, to będzie koniec za chwilę.
nie napierdalają, bo ja nie słyszę.
No nie słyszysz.
No nie słyszę, żeby napierdalali na ciebie.
Kurwa, ty miejsce mamy normalnie aż cud.
Gdzie?
Tutaj miejsce znaleźć to jest cud.
A tam jest fotograf.
No.
No właśnie. O kuźwa, ale miejsce.
Jesteśmy u fotografa, widzowie.
Kurwa, nogę się nie łapał. Kurwa. I ta pogoda chujowa. O, ja pierdolę. O, o, ja to na kurwa. Ja pierdolę.
Co, nie masz czapki?
Mam, ale co ten kawał będę ubierał czapkę?
No i co ci ta?
Co?
Co ci to daje, jak zasłoniłeś tylko połowę głowy?
A chuj. Nie smog.
Dobra, ciut niżej broda.
Grzesiu jak pozuje.
Pogniotę to kurwa.
No już widzowie, po zdjęciach. Zaraz wam pokażę, bo na razie pada deszcz. A jak wejdziemy do urzędu, to wam pokażę.
No, kuźwa.
Tędy chodź.
A chodzisz normalną głową. Z głową.
Normalną głową. Przecież i tę normalną głową. Przecież tu masz urząd.
A wiem przecież, no co ja to nie dzisiejszy jestem. <laughs>
Kurwa Grzesiu, normalnie jestem z ciebie dumny, że ty tak wyglądasz.
Też. No i ładnie, ja jeszcze będę lepiej wyglądał.
Nie jesteś kurwa w końcu brudny ani śmierdzący.
A nie, ani mowy nie ma. Ja chyba tam pobiegam.
Cały dzień ma tak padać.
No. No nie idź, no, siedzieć i chuj. No bo co zrobisz? Kurwa, komuś
Idziemy do urzędu, widzowie.
Wiesz gdzie?
Co?
Pamiętasz jeszcze gdzie się składa?
Tu ten. Tu gdzie pisze czemu.
Tu. Co, Grzesiu?
No biurokracja.
Pokaż te zdjęcia, pokażemy widzom.
No.
Jak wyszłeś.
Co? Normalnie, a bo rozerwę, przestań, kurde, nie mam nerwów ostatnio. Się za bardzo denerwuję.
Nie rób wstydu.
Co? Normalnie zdjęcia, co nie widzieli zdjęć.
Chodźcie widzowie.
Co?
Jaki Grzesiu. Janusz.
Kurde.
Grzesiu nie lubi biurokracji.
Co?
Nie lubisz biurokracji?
Czego?
Podpisów.
Nie lubię. Kurwa. Wkurzające. No tak. O.
Przyszło mi, że twój dowód osobisty stracił ważność.
Tamten? Może i tak być. Może i tak być. O.
Co może, Grzesiu?
Co?
Zjesz karpia w święta?
Hmm?
Zjesz karpia w święta?
Co?
Karpia.
Co karpia?
Zjesz w święta? Lubisz?
No, karpia tak. Jak zwykle we święta. No.
Już pojedziemy coś zjeść.
Co?
Może zjeść coś pojedziemy.
Zwariowałem, dopiero co zjadłem.
Co?
Co?
Co jadłeś?
A te, no.
Fasolkę?
Nie. A zapomniałem, no.
A czemu nie jesz fasolki?
A co przywiozłeś? No nie, zostawili na razie w lodówce.
Wczoraj. A lody jadłeś jeszcze?
No ja dzisiaj już pierdoliłem jednego, jeszcze jednego zostawię, bo ja lubię zostawić, żeby nie gadał. Bo Berka nie lubi ich. Wczoraj mi dała pół loda, nawet więcej. Bo nie wchodził jej. Jak mówię, jak lód może nie wchodzić. Lody to dobra rzecz. A ona jest dziwna. Ale fajna dziewczyna. No. No.
A nerwowa jest. Ostatnio. Nie dziwię jej się.
Dobra widzowie, później zrobimy drugi filmik, jak wyjdziemy, bo tutaj jest dużo ludzi. Wstyd. Zostawcie łapę, suba.
Słowik.